Szczęść Boże wszystkim anonimowym członkom komisji, którzy trudzili się nad tą prezentacją. Bardzo ciekawe. Efekt, jak wiemy, długotrwałej, ciężkiej pracy. Jestem w stanie docenić ten wysiłek badawczy, towarzysząc tym wysiłkom w moim poprzednim życiu reżysera. Zaznaczam to z wielką nadzieją. Z wielką nadzieją oczekiwałem na podsumowanie prac podkomisji. Gdybym wypowiadał się tutaj wyłącznie jako polityk, to zapytałbym tylko, no to gdzie jest raport? Bo tu na okładce czytamy streszczenie raportu, z czego wynika, że jakiś raport istnieje, że mamy do czynienia z faktem, a nie dziełem w procesie, bo nie można streszczać czegoś, co jeszcze nie zaistniało. A zatem dyktuję do protokołu pytanie, gdzie jest raport? I mam nadzieję, że pan przewodniczący komisji formalnie to pytanie postawi. Drugie pytanie brzmiałoby, kto, szanowni państwo, ten raport dla nas stworzył lub tworzy? I jeżeli jest jakiś problem z ujawnieniem listy autorów, to myślę, że nie będzie żadnego problemu, żebyśmy zebrali się na posiedzeniu niejawnym komisji. Jeżeli jest jakiś powód, a nawet bez powodu, przyjmijmy, że są po prostu jakieś blokady wewnętrzne i nie wnikając w przyczyny, przyjmijmy te reguły gry, które są proponowane. Wnioskuję zatem formalnie o zamknięte posiedzenie komisji, które będzie poświęcone, no może po prostu spotkaniu członków komisji z członkami podkomisji, po to, żebyśmy wiedzieli, kto tak trudził się dla ojczyzny przez lat tyle. No i trzecie pytanie stawiane przez polityka odpowiedzialnego, współodpowiedzialnego niestety za wydatki państwowe brzmiałoby, ile to wszystko kosztowało. Z nadzieją, że plon pracy podkomisji, te wszystkie naprawdę arcyciekawe elementy prezentacji, bo przecież projekcja filmowa, animowana oraz fragmenty bardzo ciekawych, w znacznej mierze już dziś zapomnianych, zresztą w swoim czasie niedostatecznie głośnych nagrań wystąpień, Tego nie możemy traktować jako zamkniętego raportu. A zatem z nadzieją, że cały ten plon pracy, cały ten dorobek, jako sfinansowany przez budżet państwa, wejdzie do domeny publicznej i że badacze, analitycy tego i przyszłych pokoleń, jeśli państwo polskie i naród to wszystko przetrwa, że będą mogli kontynuować prace badawcze i analityczne. To są moje wnioski formalne, panie przewodniczący. Tak? Czyli powtórzę, wniosek formalny, pytanie, gdzie jest raport, wniosek o zamknięte posiedzenie po to, żebyśmy mogli poznać autorów, wniosek o udostępnienie publiczności i umieszczenie w domenie publicznej dorobku badawczego, analitycznego komisji. To są uwagi polityka. Natomiast jak wspomniałem, towarzyszę tej sprawie od czasu, kiedy się ona zaczyna, od ranka 10 kwietnia 2010 roku. Muszę zaznaczyć tutaj moje stanowisko, żeby to było jasne, że tamtego ranka drżącą ręką na pierwszą wiadomość o tym, co się wydarzyło, czy co się dzieje. No, na przykład wykonałem telefon do obecnego tutaj pana ministra Antoniego Macierewicza po to, żeby z radością skonstatować, że jest wśród żywych, bo lista pasażerów nie była jeszcze wtedy znana, nie była podana do wiadomości publicznej. Zaznaczam w ten sposób moją pozycję w tej sprawie. Przypominam skromnie, nieskromnie, że jestem nie całkiem bezczynnym obserwatorem tych wydarzeń. Udało mi się stworzyć, oczywiście nie w pojedynkę, bo filmów nie robi się w pojedynkę, 3 odcinki cyklu dokumentalnego, nigdy niedokończonego, pod tytułem Zamach Smoleński. Uwaga, Zamach Smoleński, taki jest tytuł mojego niedokończonego nigdy cyklu dokumentalnego. No i wreszcie, żeby zaznaczyć moją pozycję, przypomnę, że za tydzień z małym okładem w piątek oczekuje mojego stawiennictwa Komisja Etyki Poselskiej, przed którą pozywa mnie obecny tutaj pan poseł Lasek, którego nazywałem i nazywam kłamcą smoleńskim. I myślę, że na dzisiejszym posiedzeniu sporo, sporo materiału takiego się ujawniło, który pozwoli mi zasadnie argumentować, tak? Dlaczego nazywam pana Macieja Laska kłamcą smoleńskim.
I tu przechodzę do oceny tego materiału. No on jest jak wszystko, co mogliśmy do tej pory słyszeć na konferencjach smoleńskich, które przecież częściowo prowadziły pracę równolegle do działań podkomisji. Tutaj się zwracam w stronę pana profesora Nowaczyka, bo miałem okazję tam zadawać także i organizatorom, i badaczom z konferencji smoleńskiej, zadawać bardzo proste pytania, na które tylko pan profesor Nowaczyk zechciał udzielić odpowiedzi. To było bardzo ciekawe, charakterystyczne, że z szeregu pytań, które postawiłem, jedno tylko doczekało się jasnej, konkretnej odpowiedzi i udzielił jej pan profesor Nowaczyk. Ja mianowicie zapytałem na ostatniej chyba z cyklu tych konferencji, bo one się w magiczny sposób urwały, kiedy tylko doszliście państwo do władzy. Tak? Pod sztandarem prawdy o Smoleńsku doszliście do władzy i wtedy prawda o Smoleńsku przestała być celem priorytetowym i wtedy skończyły się konferencje smoleńskie, przestało się je organizować. Na ostatniej z tych konferencji zapytałem mianowicie o śnieg smoleński, bo dużo było mowy o brzozie, a to tymczasem ten sam profesor Cieszewski, badacz nasz rodak, pracujący od lat stanu wojennego w Stanach Zjednoczonych, mówił o brzozie, która była odmieniana przez wszystkie przypadki, ale mówił też i o śniegu. No i jaka ciekawostka, o tym śniegu to do dziś zgodnie milczy i Gazeta Polska, i Gazeta Wyborcza, prawda? O brzozie wszyscy, a o śniegu nikt. Czy to nie są przypadkiem najciekawsze rzeczy, te, o których zgodnie się milczy? No, w drugiej kolejności ciekawe są te rzeczy, którymi wszyscy zgodnie chętnie manipulują. Więc pytałem o ten śnieg, odpowiedzi nie było. Tu pan przewodniczący wybaczy, że nie rozwinę tego, ale to byłby na pewno temat na dłuższe posiedzenie, co to takiego ten śnieg smoleński. Pytałem też, i to było pytanie, na które pan profesor Nowaczyk mi odpowiedział, pytałem, na jakiej podstawie państwo, badacze, analitycy, tak znakomici, analizujący obraz, dźwięk, wprawdzie zdalnie, bo bez dostępu do wraku, ale analizujecie to wszystko i to jest pasjonujące, ale na jakiej podstawie przyjmujecie tożsamość tych szczątków, które pokazały światowe telewizje, fotografie, materiały wideo, wiadomości.
Proszę kończyć. Ma pan 9 minut.
Ja nie mówię dłużej niż pozostali występujący tutaj. Patrzyłem na zegarek, panie przewodniczący.
Pan mówi 9 minut, a jest 10. Nikt nie przekroczył 10 minut. Proszę bardzo.
Więc zapytałem, na jakiej podstawie przyjmujecie państwo tożsamość tych szczątków uwiecznionych we fragmentarycznym materiale wizualnym z tym samolotem, który wystartował z lotniska Okęckiego 10 kwietnia 2010 roku. I wówczas pan profesor Nowaczyk, bardzo jestem wdzięczny za tę jasną odpowiedź. Pan profesor odpowiedział krótko, to jest nasze wstępne założenie. Otóż, szanowni państwo, jeśli to jest wstępne założenie, a nie stwierdzenie faktu, to wszelkie dalsze budowane na tym założeniu scenariusze są hipotezą li tylko, a nie faktem, jak usiłuje to nieszczęsna komisja pod przewodem swego nieszczęsnego przewodniczącego przedstawiać opinii publicznej.
Dziękuję panu. Panie pośle,
Jesteście państwo w prawie, naukowym prawie, tak długo, jak długo bez litości, celnie, słusznie demontujecie kłamliwe wersje Anodiny, Millera, Laska, kłamców smoleńskich.
dziękuję panu, panie pośle. Dziękuję. Mówił pan 11 minut. Dziękuję.